Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku z WARPLANES, czyli z tej gry z samolotami. Rozpoczynamy sobie grę. Postanowiłem, że pogramy sobie troszkę na U S A i sobie właśnie dzisiaj przejdziemy jedną minutkę. Dzisiaj pojawiły się również dwa odcinki z pieqeline, więc zapraszam. A wczoraj był maraton. Aha, ja to sobie przeczytałem. Wy sobie możecie też spróbować przeczytać, jeżeli nie zdążyliście. Hmm. Czy teraz będę z kimś innym jeszcze? Tu. <clears throat> Aha, czyli musimy zniszczyć zbiorniki paliwa, fajnie. Chyba musimy zniszczyć, bo... <clears throat> Nie wiem, czy dobrze zrozumiem. Co to jest? Powiedzmy sobie.
I hope that you feel the controls of the bomber as good as on the fighter. Now gently guide the plane over a target and order the crew to drop the bombs. And of course, enjoy the view.
Aha, ma, możemy sobie też podzielić widoki. Mamy w sensie też podzielić widoki. O, tu jest cel gdzieś. Oj, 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 wyżej, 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 wyżej. Gdzie tu jest ten cel? Ach, to jest to? O jacie.
Bomb away! Bomb away! No more fuel for them.
Czy my cokolwiek zniszczyliśmy tutaj? No coś niby tak.
Bomb away!
Ale to ciężkie, co jest?
Dropping bombs!
Dropping bombs. Whoa, that fuel tank is a big ball of fire now.
Te dwa zniszczyliśmy, dobra, lecimy teraz na te.
Dropping bombs. Fuel tank destroyed.
Czy też zniszczyliśmy obydwa? O, już mam malutko baterii. A co to jest?
Dropping bombs. Dropping bombs. Fuel tank destroyed. Bomb away. Target out of action.
Osiem bomb zostało. jedenaście.
Bomb away.
Zobaczmy jasność. I lecimy dalej.
Bomb away. Fuel tank destroyed.
Udało się?
Objective completed. One step closer to victory.
O, udało się, dobrze. Okidoki, witajcie po cięciu. <clears throat> Zebrałem nagrodę i to by było na tyle w tym odcinku. Nie wiem, czy dzisiaj oprócz tego pojawi się jeszcze jakiś odcinek, ale... Aha, to obejrzymy sobie tą bazę, słuchajcie, w kolejnym odcinku. Nie wiem, czy dzisiaj, czy już jutro, czy może jeszcze kiedyś później. Ale póki co to się trzymajcie. Cześć. Pa.